Yo, siemano, z tej strony Kooziol, witam w kolejnym obsranym filmiku na naszym obsranym kanaliku. Mam nadzieję, że wszystko w porządku konoserów A G K Broke Boys, tego całego pierdolnika. Dziś Counter Strike dwa. Road to dwadzieścia K L O, a może bardziej do piętnastu K L O, a od piętnastu dopiero do dwudziestu. Zacznijmy od match history, które wygląda w ten sposób. jedenaście trzynaście Inferno przegrane. Ja tutaj dałem w palm team jakiś, no to nie wiem skąd, Niemiec chyba. No i Dust to tam się nie będę wypowiadał. trzynaście tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć elo. Może dzisiaj będzie jakiś progres, prawda? Jeszcze zanim wejdziemy w Q, no to podziękowania dla wspierających ten obsrany kanał, których listę tutaj macie. Nie, z tej strony, sorry, bo to... Big shoutout dla was wszystkich za to, że poświęcacie swoje ciężko zarobione pieniądze na wspieranie tego pierdolnika, tego obsranego kanału. To jest dwadzieścia osób równo? Coś takiego. To w chuj, naprawdę, to, to bardzo dużo. Jak na taki kanalik, na taką społeczność undergroundową, dżentelmeńską, insane to jest. E, również big shoutout dla Bushiego za pięć dyszek pod wczorajszym filmem, much love. Oraz big shoutout dla Svetsa za A W P Black Nile e, Field Tester. Będzie dzisiaj testowana, mam nadzieję. W Counter Strike'u ekwipunek coraz bardziej się powiększa. A W P, Kałach, tam U S P, P dwieście pięćdziesiąt. Chyba nóż zostaje tylko, nie? I rękawice. A właśnie, no przecież jeszcze Zeus był i R osiem Revolver. Proszę państwa, solóweczki na trio i jedno duo. To fajnie, że gramy w solo. Fallen Angel, kurw, jak mama ma nick. Banda, Train i Dust. Dziękuję. Możemy grać. Proszę bardzo, proszę bardzo, widzowie. Czy jesteście gotowi na High Voltage Electric Action? Hardcore Gaming? A to przewodnik będzie kurwa jazda jak z Alojzym, nie? Hardcore nagrywamy, kur... Chciałem zajrzeć, czy okno zamknąłem, bo stary to wstyd takie drzeć mo... Hardcore nagrywa matka! Pato przewodnik! No, ktoś powie, że ja się teraz z tego śmieję, ja powiem nie, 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 ja już się z tego śmiałem pięć lat temu. E, co my tu mamy? Fallen Angel, Robert z Hungary. Hello team. Kazach? Zmieniłem detale raz jeszcze, bo ogólnie mi wróciły do najwyższych for some reason. Nie, mam nadzieję, że się teraz będzie podobać. Jak nie, to już kurwa no nic nie poradzę. A, zero cztery pakiet losa. Niech będzie jeszcze pakiet los dzisiaj! No. Easy, dwa K się. Tu pierdolić nie będę dzisiaj! Monster se wypije, Energy Nitro. Nie wiem właśnie, czy te monstery się kurwa pije, czy wącha. Dzisiaj liquid jaki mam, to jest Yellow Fantos. Coś takiego w dużych butelkach. Nawet takie średnie. Znaczy ogólnie smak jest okej, ale chyba nie mój smak. O Jezus. Ja pierdolę! Ja pierdolę.
Go B, go B. One more.
Popierd... To się pyta w ogóle o view model. Wygląda tak, V sześćdziesiąt, X zero, Y jeden, Z minus dwa. Znaczy nie chodzą te full auto, ale to widzicie. Wczoraj człowiek w Apexa se zagrał. Nieprzyzwyczajony, nie? Że to wiecie, w C S na tapy, tak? Na heady. Nie, nie będzie już challenge'u na tapy i na heady, bo to jest za duży przypał. Srać mi się zachciało, stary. Jest dwa zero, kurwa, dla Potteru.
Gdzie jest bimba? Hmm, nie mam czasu. Ale zaryzykuję, że on stoi przy bombie. Że, że pilnuje. Chuj, no nie zdążę splantować. Biegnę po prostu. Może go znajdę gdzieś po drodze. Ja pierdolę, znalazłem, no. Cisza chwilę, kurwa, tam. W komentarzach. Bo to nie był taki lurk frajerski. Przynajmniej był zamysł, żeby nie był frajerski lurk, tylko miał być to lurk profesjonalny. Sprawdzenie A, rzucenie kola, komej czy coś, kurwa, to nie moja wina, że oni się tam wyjebali. O Jezus. In con like half, might be less. Dobra, might be less to już przesadzam. Teraz zobaczmy Instagrama. Klasycznie, tak? Nie no, kurwa, że mi się Magical wyświetla na tych reelsach, panowie, już kurwa nie chcę się tego oglądać. Z całym... A nie, jakim całym szacunkiem. Ja ogólnie mam zasady, że się nie wypowiadać za bardzo tutaj na kanale na temat, wiecie, jakichś innych twórców, whatever. Wyjebane jaja mam na to. Każdy może oglądać co chce. I D C. Ale kurwa, jak mi Magical wyskakuje, jak on zaczyna jeść, czy on ma jakieś takie zachowania, to jest tak kurwa obrzydliwe. Lepiej z jednego świnia z korytami jeść, nie? Panowie, to jest świństwo kurwa na poziomie Hindusów, którzy jedzą kurwa na ulicy upierdolonymi tymi rękami, tak biorą. No to, to jest dla mnie ten poziom obrzydzenia, kurwa, bycia takim jakimś kurwa oblechem. Jumpscare, włączasz Instagrama i on kurwa chrumkać, kurwa jak Kononowicz, ja pierd... No cztery jeden Nubis, bez zaskoczeń raczej, no to jest moja mapa, jak wiecie. Takie mam ustawienie teraz, widzowie. Jak coś to jest kurwa niby jeszcze nie tak, to mi nam napiszcie. Wanna go towards A? A, kon, konop, konop. Plato and con, go! No co jest kurwa? No go with Bombay, please. Co on robi? Plant man, plant! Kazachy, kurwa, powinien mieć zakaz grania w tą grę, no na przynajmniej na europejskich serwerach. No on musi mieć jakieś takie kurwa lagi. No to już widać, że osiemdziesiąt pingu. Ja nie mam nic do Kazachów, a chuj, fajni ludzie. Nie wiem, czy fajni. Nie? Chodzi o to, że jak grasz z nimi, to oni mają takie kurwa... No, no zobacz, co on robi. To jeszcze overload, to już wiecie, drugi tydzień dobrej mucki. What?
Kakao zero zero zero.
Yeah, zero. Zero. Tylko ledwo słyszę teraz, to, to na nagraniu nie będzie. Już baręczy. To najebane pewnie, albo jakieś porobione. Mefeksa. To jeden wie, kto taki tekstik rzucał. Tu jest taki na odbitkę, patrz, cykens, mykens, wchodzi, zobacz. Mhm. Heaven up, onej. Hehe, pana dętka.
Блядь,
Ej, clearcom. Ja się tu left and right, lewo, prawo. Praca, kurwa, ciałem i umysłem. Tak sobie chodziłem. Chowałem z tym sajtem. W szoku pewnie, kurwa, tak kogo powykręcało, jak dostał heada. Bo nie widzisz, że tak można zostać ogranym. No, Toreczka mnie ostatnio troszeczkę wypina na tych filmach. Tak jak sobie pomyślę i popatrzę na to, co ja robię. To też na pewno spowodowane, wiecie, nowym komputerem, bo to nie zacina, nie ma na co się wkurzyć, człowiek włącza, wie, że będzie działać. To jest w ogóle już inna kultura, nie?
Uh, come on, man.
Uh, sorry, sorry.
Ja pierdolę, jebany Faktus, no! On więcej damage'a w teama zrobił niż kurwa w przeciwnego teama. Czy to zespale? I konisko, patrzę właśnie. Patrz, no, no bo- boi się, nie, nie boi się. Jest głupcem. Jest głupcem, że wychylił na Marasa. Maras jest w takim kurwa gazie!
Good flash. Uh,
On sześć obrażeń zrobił. Co to kurwa jest? Jakiś hitless, no damage run, kurwa C S dwa premiery win? Let's go B. Hardcore, hardcore. No.
one, uh,
Dobra, testujemy to ma W P Black Nile. Taka niepofisiowana, taka akurat. Lubię takie skiny bardzo. Co? Con, con, Factus, con! What are you doing? More!
one, uh, behind, behind, behind.
Co jest? cztery K. Padnę. No, słuchajcie.
Three.
Kurwa, more. More, more! Kondat.
Uh,
Start that. B.
one mid.
Jezus Maria, my to przejebiemy? Co za numer odje... Straf, byłem, nie kupiłem itemów, nie? Water low. Towards A.
One on A, one on.
Low. Rundę ugrywają chyba. I nawet asystkę dostałem! Nie no, muszą to ugrać, panowie, musicie. Jaki stemple, defuse.
Temple, temple.
pięćdziesiąt jeden w trzech tego Firefoxa z Uspa. I prawdopodobnie większy impact miałem. A nie, przepraszam, no nie mogłem mieć. Bo Kazach pierwszego killa zrobił. Water up. One more, please help!
Nice, nice.
One more! Jezu!
Two B.
Water dead. Dwa mać. Jedziemy, jedziemy, kończymy ich. Ja more behind smoke. Jechać z nim! Ostatni! Kazach man, step up, please. Two kills. dwa szesnaście gość zakręcił. Nie, dobre, te dwie rundy były ostatnie w moim wykonaniu oczywiście, no wiadomo jak jest, tak? Dobra, ty idę się wysrać i gramy nexta, widzowie. Kręćmy nexta, czternaście tysięcy trzysta trzydzieści siedem elo. O Boże, ruskie trio. Ban Mirage Anubis, wiadomo, żeby zagrać Dusta. Iście kurwa rosyjsko-kazachstańską mapę, frajerską. Zapomniałem dodać. A, i gramy na full stacka. O, jest jakiś wywiad z Niko na tym, na H L T V. No to co oni odjebali tym Falcons, to jest skandal.
Hut dead. O Jezu. Man. Kurwa! Chyba dostałem przez smoka! Dobra, mają to. Ej, jest tu ktoś w ogóle na kanale, kto grał w C S A w czternaście czterdzieści P? No bo za jakiś czas będę kupował na pewno monitor. Właśnie czternaście czterdzieści P, w sensie to nie tak za szybko, no to jeszcze trochę. Ale zastanawiam się, kurwa, jakby się grało, no bo Full H D uważam, że się bardzo dobrze gra. Naprawdę jest nasty.
Wait for an eight.
Garage low, I'm one H P. I'm on site already. Ej, clear. Staka jakiegoś stary na outside zrobili, no w grę człowiek nie pogra. He pushed, man, sorry, sorry. Hut, on top of hut.
Okay.
Gonna be main, watch out. Pushed main, through smoke. Kurwa! A, to już po wszystkim. Heaven? Spierdalam. On city. Kurwa, dojechali. Spróbuję tego A W P-a trzasnąć. Dobra, głupia próba. Sześć w trzech. Ja nie wiem, czy to tym palakiem go kurwa nie tiknąłem, ale no to on co, to on po dwa bije? Pushing ramp. Dead? Wiedziałem, kurwa, że nie wytrzyma presji.
Low H P.
Ja pierdolę! Ja pierdolę! No nie, kurwa! Co to było, stary? Ale się kurwa kwasik to podpierdolił. Behind red!
Okay.
Ja pierdolę. Komaj. Ja no znają jakieś granaty, ale kurwa te egzekucje tych ich pomysłów są takie średnie, bo strasznie długo im zajmuje wejście na jakiegoś sajta. No ja tutaj absolutnie bez jakiejkolwiek kurwa znajomości granatów wjechałem i rozpierdoliłem tych delikwentów. Jezu. Main one. Pyk. Cyk. I tak to właśnie się robi. W A G K Bro Boys, kurwa, dokręcą szyty jeszcze, to by świst szedł, stary. Pistolety zaczynają chodzić, tu wszystko zaczyna chodzić.
On.
More outside. Kurwa. Doing back to lobby? Oh, one still there. Ja pierdolę!
Please, guys, please.
Think nice. Kurwa mać! O kur...
Zapamiętaj moje imię, bo dzisiaj będziesz się krzyczeć.
No będę pamiętała, Dominiczku.
No to dobrze, że Będziesz pamiętać. Pamiętaj zawsze.
Kurwa. Gość był za wentem. Stary gość był chyba tam za wentem! Ja pierd... Ja ramp.
Ready.
Nice. W ostatni dobrze przycisnął. No i co? I zobacz, jaki ja miałem A D R większy od tego Ruska, co miał dwadzieścia jeden killi. No, a, bo to osiem asyst miałem w sumie. No nieźle, no kurwa, dwie wygrane, stary. Jeszcze dwie do rank upu, ale nie gram więcej. Nic. Tyle. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania. Wszystkie linki w opisie. Eee, zapraszam do Discorda gorąco, serdecznie. I tyle, nie? Amigos Gang, dziwko, you know how we rockin'. A G K Broke Boys. Na razie.